Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jest nam niezmiernie miło przywitać wszystkich gości, drogich rodziców, szanownych pedagogów oraz Was, koleżanki i koledzy.
Witamy ze Szkoły Podstawowej nr 3 im. Noblistów Polskich w Głogowie. Pomimo trudnej sytuacji, z jaką przyszło nam się zmierzyć, nie poddajemy się, a wręcz przeciwnie, rozwijamy skrzydła i w tym wyjątkowym czasie oraz wyjątkowych warunkach spotykamy się na przekór wszystkiemu. Dzisiejszą uroczystość poprowadzą Elżbieta Stachowiak
I Marcel Lipiński. Zbliżający się koniec bieżącego roku szkolnego to idealna okazja do dokonania stosownych podsumowań i zaprezentowania wszystkich, którzy osiągnęli sukces. Dlatego dziś zapraszamy do obejrzenia naszych rozmaitych i ciekawych propozycji. Ponieważ muzykę uznajemy za duszę wszechświata, więc zaczniemy od utworu, który na pewno ukoi nasze dusze. A zagra nam Kacper Filipek z klasy 4B.
Nasza szkoła nosi zaszczytne imię Noblistów Polskich. Są to naprawdę wybitni Polacy. Nie można odmówić im talentu, ambicji i wyjątkowości. Tacy są też nasi uczniowie, którzy dziś zostaną nagrodzeni i uhonorowani. W ich gronie nie brakuje również prawdziwych artystów. Zanim jednak zaprezentujemy ich zdolności, prosimy o zabranie głosu pana dyrektora Ernesta Kuska.
Witam bardzo serdecznie Was, drodzy uczniowie. Witam Państwa rodziców oraz koleżanki i kolegów, nauczycieli Szkoły Podstawowej nr 3 w Głogowie. Zbliżamy się do zakończenia roku szkolnego. Zanim jednak udamy się na zasłużony wakacyjny odpoczynek, przedstawiamy nasze osiągnięcia, prezentujemy dorobek szkoły. Drodzy uczniowie, kończący się rok szkolny wysoko umieścił poprzeczkę wymagań zarówno w obszarze dydaktycznym, jak i wychowawczym. Ale dzięki właściwemu przygotowaniu podołaliście trudom nauki szkolnej w tym nowym wymiarze. I za to dziękuję Wam, Waszym rodzicom, nauczycielom i wychowawcom, którzy przez lata wprawiali Wam zasady mądrości, kształtowali Waszą osobowość. My, nauczyciele, radujemy się z Waszych bardzo dobrych wyników edukacyjnych, z osiągnięć w konkursach, zawodach czy z udziału w akcjach. Wiemy, że szkolna wiedza i nabyte umiejętności zaprocentują w przyszłości. Będą istotne w Waszym dorosłym życiu.
Dziękujemy panu dyrektorowi. Gratulujemy rodzicom osiągnięć ich dzieci. Za chwilę przedstawimy laureatów konkursów przedmiotowych. W tym momencie warto przypomnieć niektóre nazwiska przynoszące dumę całej Polsce, nazwiska polskich noblistów. Tę prestiżową nagrodę otrzymali Maria Curie-Skłodowska, Henryk Sienkiewicz, Władysław Reymont, Czesław Miłosz, Wisława Szymborska, Lech Wałęsa i Olga Tokarczuk. A teraz posłuchajmy wiersza w wykonaniu Julii Żurko z klasy 7F. Wiersz Wisławy Szymborskiej Gawęda o miłości ziemi ojczystej.
Wisława Szymborska, Gawęda o miłości do ziemi ojczystej. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem bić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie. I jeszcze żyje cząstką czasu, ale już traci swe zielenie. I już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.